Nie, już on znowu to zjebie, pato. Pato.
Jebany się zrobił, kurwa.
Po. Nie, kurwa. Co ty odpierdalasz, człowieku? Ja pierdolę! Franek! Najebałem, jestem w tym kompleksie Józefa, nie?
Co, jego kurde kościółku?
Najebaliśmy Tak, najebaliśmy wszystkim, bo żeby ten ciężko zbrojny sobie poziom wbił. Wiesz, co on teraz odjebał? On kurwa teraz poszedł do jakiejś randomowej miski i se kwiatki sypie. <laughs> Pierdolę.
No, chyba do wynajęcia.
Tak, on aktualnie kwiatki sypie, kurwa, na stół. Ja jeb, jaki kurwa debil, kurwa, nie wytrzymię. A najlepiej wcześniej jeszcze lepszy zrobił, wiesz, co zrobił? Podszedł do miski, a go kurwa wystrzeliło na 10 metrów do góry. Ja pierdolę, człowieku, ogarnij dupę, idź tam. O, kładzie kurwa miskę.
Ej, ej, nowy kurwa pocisk ładowy,
I miska znikła.